Siemanko, chcielibyście poznać zajebisty przepis na proteinową pizzę? Pokażę Wam, jak to zrobić. Lecimy z przygotowaniem pizzy. Dobra, na samym początku dodaj dwa chude twarogi, następnie dodaj dwa jajka i wymieszaj te składniki. Po uzyskaniu wspólnej masy dodaj sto pięćdziesiąt gramów mąki i również wymieszaj. Po wymieszaniu dodaj ciasto na blat i rozbij je widelcem. I do rozgrzanego piekarnika wrzuć pizzę. Teraz przygotujemy sos. Dodaj osiemdziesiąt gramów jogurtu, sto pięćdziesiąt gramów skyru, sól, pieprz, troszkę oregano, troszkę czosnku i wymieszaj wspólnie składniki. Po przygotowaniu sosu możesz dodać swoje ulubione warzywa, pokrojoną szynkę i starty ser. Po dwudziestu minutach wyciągnij swoją pizzę z piekarnika, przewróć ją na drugą stronę i dodaj swój ulubiony sos. Może to być ketchup lub passata. Na pizzę dodaj sto gramów sera piórko, następnie dodaj przygotowaną szynkę, warzywka i przyprawy, a następnie wrzuć swoją pizzę na pięć minut do piekarnika i już jest twoja pizza gotowa. I uwaga, ta pizza ma sto osiemdziesiąt trzy gramy białka i tysiąc pięćset kalorii. Po więcej filmów koniecznie mnie obserwuj, daj lajka, żebym wiedział, że Ci pomogłem. Pozdrawiam Cię, byku.